Witajcie, dzisiaj zobaczymy, jak policzyć liczbę przepracowanych godzin w Excelu. Nasza tabela zawiera godziny rozpoczęcia pracy i zakończenia pracy w każdym z dni roboczych tygodnia. Żeby policzyć liczbę przepracowanych godzin w danym dniu, wystarczy po prostu odjąć godzinę zakończenia pracy od godziny rozpoczęcia pracy. A zatem do dzieła. Najeżdżamy na naszą komórkę i klikamy równa się, żeby napisać funkcję. Skorzystamy z funkcji odejmowania, czyli po prostu zaznaczamy sobie godzinę zakończenia pracy minus godzina rozpoczęcia pracy. Klikamy Enter i widzimy, że w danym dniu przepracowaliśmy 8 godzin i 28 minut. Żeby przekopiować naszą formułę na dół, wystarczy, że klikniemy sobie tutaj na ten kwadracik i przytrzymując go lewym przyciskiem myszy, przejedziemy naszą funkcją aż do ostatniego dnia, czyli do piątku. W ten oto sposób widzimy, ile w każdym z dni roboczych tygodnia mamy przepracowanych godzin. Teraz, jeśli chcemy, możemy sobie nawet policzyć sumę naszych godzin dla całego tygodnia. Żeby to zrobić, klikamy tutaj sobie na karcie edytowanie, autosumowanie, zaznaczamy nasz obszar od E2 do E6 i klikamy Enter. I widzimy, że przepracowaliśmy w tym tygodniu 43 godziny i 26 minut. Jeśli wydaje Wam się, że tu widzicie tutaj nieprawidłowy wynik, to prawdopodobnie wynika to z tego, że ustawione jest złe formatowanie komórki. A jak rozwiązać ten problem, pokazywałem na jednym z wcześniejszych filmików, który na pewno podlinkuję tutaj w opisie filmu. W następnym filmie pokażę z kolei, co zrobić, jeśli zakończenie pracy nastąpi już w kolejnym dniu kalendarzowym, czyli na przykład jeśli danego dnia zakończylibyśmy pracę na przykład o godzinie 2 nocy. Wtedy nasza zwykła formuła odejmowania nie zadziała, będziemy musieli użyć innej funkcji. A link do filmu, gdy już się tylko pojawi, na pewno znajdziecie także w opisie tego wideo. To wszystko na dzisiaj. Jeśli podobał Ci się film i uznałeś go za przydatny, to polub to wideo, zostaw komentarz lub nawet zasubskrybuj kanał. Dzięki i do następnego razu.